Witam serdecznie na kanale kuchnia magdy kropka p l. Dzisiaj upieczemy orzechowy zawrót głowy. Ciasto składa się z dwóch części. Pierwsze to ciasto kruche, więc potrzebne nam będą składniki takie jak dwieście dziewięćdziesiąt gramów mąki pszennej, cztery żółtka jaj, sto siedemdziesiąt gramów masła lub margaryny i dziewięćdziesiąt gramów cukru. Bierzemy sobie miskę, wsypujemy kolejno dwieście dziewięćdziesiąt gramów mąki pszennej. Do ciasta kruchego najlepsza jest mąka krupczatka, ale można, tak jak ja, użyć również mąki tortowej typu czterysta pięćdziesiąt. Następnie dziewięćdziesiąt gramów cukru, dodajemy cztery żółtka jaj i pokrojone w kosteczkę sto siedemdziesiąt gramów masła lub margaryny. Wszystkie składniki mieszamy szybciutko nożem, próbując je wstępnie połączyć. Dlaczego szybciutko? No ciasto kruche nie lubi ciepła, tak? Po wstępnym połączeniu odkładamy nóż. Ręką już teraz szybciutko zagniatamy wszystkie składniki, żeby zrobiły się w jedną całość. Ciasto szybko zmienia konsystencję, jak Państwo widzą. Hmm, prawie gotowe, jeszcze chwilka. Następnie formujemy z niego jakiś kształt. Bierzemy folię spożywczą, zawijamy i wkładamy do lodówki tak na trzydzieści minut. Po tym czasie wyjmujemy z lodówki. Bierzemy foremkę, wykładamy papierem do pieczenia. Foremka ma wymiary dwadzieścia cztery na trzydzieści osiem centymetrów i ciasto musimy ręcznie rozłożyć po spodzie foremki. Jak Państwo widzą, my ciasto rozkładamy palcami, natomiast jeżeli Państwo chcą poznać inne metody rozkładania ciasta w foremce, zapraszam na nasz cykl filmów jak zrobić, konkretnie o cieście kruchym. Taką warstwę musimy teraz sobie lekko wyrównać. Jeżeli ktoś ma narzędzie inne, może sobie wałeczkiem. Ja mam szklankę. Leciutko obtaczamy mąką i wyrównujemy wierzch naszego ciasta. W jedną stronę, w drugą stronę, lekko dociskając. Powierzchnia się wyrówna. Następnie widelcem nakłuwamy, żeby powietrze nie podpłynęło pod ciasto.
I taką blaszkę wstawiamy do piekarnika nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza i pieczemy przez około piętnaście minut, używając grzałki góra i dół. Pamiętajmy, że każdy piekarnik inny, więc około piętnaście minut. Jak ciasto się piecze, przygotowujemy drugą część ciasta, czyli warstwę orzechową. Tutaj potrzebujemy trzystu gramów orzechów włoskich, stu czterdziestu gramów masła, stu gramów cukru, czterech łyżek miodu i dwóch łyżek mleka. Rondelek stawiamy na gazie, dajemy sto czterdzieści gramów masła, możemy sobie pokroić, ono się musi roztopić. Możemy pomóc sobie tak troszeczkę. Jak się roztopi, dodajemy dwie łyżki mleka. To nam już się zagotowało, jak Państwo widzą, więc dodajemy sto gramów cukru. Łączymy ze sobą, czekamy, aż cukier się rozpuści. Jak to się stanie, dodajemy cztery łyżki miodu i znowu wszystko mieszamy, łączymy, czekamy, aż miód rozpuści się w tej cieczy. Wszystko mamy jednolite, połączone. No to teraz dodajemy orzechy. trzysta gramów orzechów włoskich, ale nie posiekanych. Takie duże kawałki, jedynie leciutko połamane. Wsypujemy do środka i mieszamy. Po wymieszaniu gotujemy przez kilka minut. Następnie gaz wyłączamy, wracamy do naszej foremki, ponieważ piętnaście minut mniej więcej już minęło. Ciasto się wstępnie podpiekło i na to gorące ciasto wylewamy z rondelka nasze orzechy. Równomiernie rozkładamy. Postarajmy się, żeby i orzechy, i płyn z nich był równomiernie po całości rozłożony. I foremkę wstawiamy ponownie do piekarnika nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza i pieczemy przez kolejne dziesięć do piętnastu minut, również używając grzałki góra i dół. Ciasto jest upieczone, więc je studzimy. Jak je wystudzimy, wyjmujemy z foremki, zdejmujemy papier i mamy fajny orzechowy zawrót głowy, takie coś małe na ząb. Ja się żegnam z Państwem, zapraszam na kolejne przepisy i porady na kuchnia magdy kropka p l.